Witam Was serdecznie, moi drodzy, kłaniam się nisko. Dzisiaj kolejne opowieści dziwnej treści. Nie, no może nie dziwne, ale byłem dzisiaj na pierwszym spotkaniu o pracę i nawet na drugim. Czekajcie, się rozpędzę trochę. Na dwóch spotkaniach takich spontanicznych z ulicy, moi drodzy. Wchodzę z ulicy na spotkanie, może nie spotkanie, powiem tak, wisi kartka, że potrzebują piekarza. Natychmiast potrzebują tego piekarza. Na drugim sklepie to samo i na wielu innych sklepach, piekarniach małych, sklepikach takich z kawą, a w takich samych, może nie takich samych, podobnych jak pracowałem, nie? No i wchodzę do pierwszego, mam C V. Dzisiaj sobie wskoczyłem na rowerek i tak pojeździłem sobie z tym C V moim, nie? Słuchajcie, mi do roboty się nie śpieszy. Na razie mogę sobie zrobić przerwę. Mogę sobie poświęcić nawet z trzy miesiące, cztery na szukanie takiej pracy, która będzie mi się naprawdę podobała. Ale z jednej strony zanudzę się na śmierć, a z drugiej strony lubię pracować w piekarni. No kurczę, nie będę, nie będziemy ukrywali. Jak wiecie, oglądacie moje odcinki poprzednie, oglądaliście, przepraszam, to tam jest, że może często to mówię, że robię to z pasji, bo robię to z pasji, to jest moja pasja, lubię to robić. No i mówię, może wcześniej coś tam znajdę, w ciągu miesiąca, za miesiąc bym sobie poszedł gdzieś do roboty. No i wchodzę do tej pierwszej piekarni. No i witam się tam. Jeden gościu, jeden, jedna osoba. Jedna osoba, osoba ogarniała kawę, ciastka, jakiś tam chleb był pieczony, to może ktoś na nocce piekł ten chleb. Czekajcie, muszę tu uważać, bo ludzie chodzą, trzeba na nich uważać, żeby się nie zderzyć. No i wchodzę do tej, do tej piekarni. Schodź, kobito, bo idziesz i się patrzysz. Czekajcie, zjadę sobie gdzieś i wam to opowiem, bo zaraz jakiś wypadek spowoduje. I będzie draka. Będzie draka, to już muszę zejść. Muszę sobie rower podprowadzić, bo nie będziemy tutaj robili popeliny. No, no i wi- witam gościu, który widzę, że wszystko robi. Chwilę go obserwowałem przez szybę. Po prostu zaglądałem, co tam jest w tej piekarni. W miarę fajna nowa piekarnia. Niby fajne wszystko w miarę. Okej, mówię. Nie ma problemu.
Pytam się, czy aktualne jest ogłoszenie na tych drzwiach, że potrzebuję piekarza. Tak, jesteś piekarzem? Mówię, tak, jestem. Chodź, pogadamy, tu kawa. Zrobił kawę, siadamy, rozmawiamy. Mówi, że jest tu menadżerem głównym. Przedstawił się. Nie pamiętam nawet, jak tam miał na imię. Mniejsza z tym. No i mówi, że potrzebują natychmiast tego piekarza. A mówię, pyta mi się, ile lat mam doświadczenia. Mówię, tyle i tyle, super. Tu jest, wiesz, potrzebny osoba do robienia kawy, do wypiekania chleba, do robienia pizzy i odpiekania mrożonych ciastek, croissantów, jak zwał, tak zwał, nie? No. I wiesz. I gadamy, nie? A mówię, że ja mam doświadczenie, ale słuchaj, piszesz piekarza, tu trzeba być piekarzem, pizzermanem i baristą, tak? To pewnie jakieś, jakieś pieniądze dobre zaproponujesz, nie? Na początek, na początek, wiesz, jedenaście pięćdziesiąt, dobra, dobre pieniądze. A mówię, słuchaj kolego, ja wiem, że jest kryzys, że macie problemy, wszyscy mają problemy. Wszystko jest drogie, no ale jedenaście pięćdziesiąt, no to kurczę trochę mało na Londyn, nie? To jest dobra stawka. No i czaruje czarodziej mnie, nie? Mówię, dziękuję ci ślicznie za rozmowę. Zostań, poczekaj. dwanaście. Ja mówię, nie, nie, nie interesują mnie takie kwoty. Mówię, ja rozmawiam o kwocie minimum piętnaście na godzinę i, i możemy rozmawiać, ale i tak bym nie chciał tej kawy robić, tej pizzy, tego wszystkiego. Jestem piekarzem, wiesz. Jakbym chciał robić pizzę, to bym poszedł sobie za pizzermana, czy pizzermana, jak zwał, tak zwał. Bym robił pizzę albo za baristę i robił kawę. Dobra, dziękuję, cześć, trzymaj się. Dobra, wskoczyłem na rower. Jadę taką długą, słynną ulicą londyńską, pełną właśnie tych kawiarni. Kawiarni z piekarniami takich. Powtórzę się, jak pracowałem ostatnio. Mówię, no dobra, jest następna. Wchodzimy. To samo, witam się, ale więcej osób tam pracowało. Witam się, mówię, że żebym mógł zostawić C V. Mówię, poczekaj chwilę. Poczekaj, poczekaj chwilę, jesteś piekarzem? Mówię tak, poczekaj, zaraz zadzwonię po szefa. I zadzwonił po tego szefa i szef był w momencie na dole. Wszystkie budynki tak w Londynie mniej więcej są podobne. I ten miał coś tak, no tak był z tego, nie skonstruowany, tylko zaprojektowany tak jak i tamten. Na jedno kopyto wszystko, tak jak gdzie, tam gdzie pracowałem. No i zszedł ten szef, przywitał się ze mną, pytał się, czy chcesz kawę. Mówię, nie, przed chwilą jedną piłem. Nie, dziękuję. Poprosiłem wodę, przyniósł mi wodę. Usiadł i tam i, i czaruje, nie? Czaruje.
Czaruję, co to nie tego, jakie plany. Czy mam jakieś nowe może recepty mu dać, receptury, przepraszam. Receptury na pieczywo, co robiłem takie i takie, czy mu podać na ten sourdough, czy sourdough. Jak zwał, tak zwał, wy wiecie lepiej. Czy niektórzy to tak mnie poprawiają z tym moim angielskim. No kurde, tu wiesz, potrzebne jest to samo. Koleś do robienia kawy, koleś do no, odpiekania croissantów i robienia croissantów i kręcenia chleba i odpiekania chleba, okej, no ale mówię, mówię do niego, barista mnie nie interesuje, wiesz. Tutaj jest, y, pracujemy razem, tu jest taki team, flexible. No wie, ile, ile za to flexible, czyli takie, że robisz wszystko. jedenaście dwadzieścia na początku, a potem ci damy trzynaście. A ja wstałem, tak na mnie patrzy, stary tekst, znacie go. I mówię, to ja przyjdę potem. Ja przyjdę potem naprawdę, bo nie będę tracił swojego cennego czasu. Dziękuję ci. A nawet nie powiedziałeś, ile lat masz praktyki, ile tego. No mówię, tyle i tyle mam lat praktyki i widzę, że szukacie, szukacie osoby, jakiegoś desperata, który będzie wszystko robił za prawie najniższą krajową w Londynie, tak? Mówię, życzę powodzenia. Do widzenia. I wyszedłem, nie? I wyszedłem. Kuźwa, się zahaczyłem o jakieś krzoki. No i wyszedłem i już sobie podarowałem. Jadę do domu. Tak wam to opowiadam, moi drodzy widzowie. Podjechałem do domku, zjadłem sobie obiad. I teraz właśnie jestem na kanale, jak widzicie. Jestem umówiony z ziomeczkami, Polakami, którzy łowią sobie karpie. Jadę sobie popatrzeć. Wędki nie brałem, bo tak na szybko. Wszystko na szybko, tak. I widzicie, no, chcą tych pracowników, no ale za, za najniższe kwoty, że masz robić wszystko za jedenaście funtów, być piekarzem, baristą, pizzermanem. Nie wiem. Mam yy, z polecenia mojego byłego szefa dwa spotkania i zobaczymy, jak to będzie. Na pierwsze pójdę jutro albo we wtorek. Zobaczymy, jak to będzie. Czekajcie, żebym tutaj... O, dobra, mogę zejść. Idę jutro lub we wtorek. No zobaczymy, jak to będzie, no moi drodzy. Ja tam na siłę, na siłę do piekarni nie będę się pchał. Jak na razie mogę sobie żyć tak, jak sobie żyję. Jest ok.
Są oszczędności, zarabiam cały czas. Nie ma parcia na piekarnię, powiem tak. Jak znajdzie się naprawdę fajne miejsce, to sobie tam pójdę, a jak się nie znajdzie, to, to będę żył z tego, co żyję w tym momencie, nie? Czyli z YouTube'a. No trudno. I będę szukał, i będę szukał, bo powtórzę, to jest moja pasja, lubię to robić i minie miesiąc, dwa i będzie mi piekarni brakowało. A w domu nie mam warunków, żeby piec jakichś tam chlebów, bułek. Nie mam warunków, ale może zakupię taką lepszą maszynę. No i coś tam domowego wam upiekę. Pokażę, jak wam zrobić może focaccię w domu. No zobaczymy. Piszcie w komentarzach, czy byście chcieli zobaczyć takie odcinki jak piekę w domu. Ale jak mówiłem, potrzebuję lepszy mikser. Lepszy mikser potrzebuję, czyli taki większy, żeby uciągnął ciasto. Cóż, moi drodzy, chcą nas dymać z lewa i prawa, no niestety tak to wygląda, jak, a nie inaczej. Nic się nie zmieniło. Jeżeli nie masz znajomości, nikt cię nie poleci do jakiejś fajnej piekarni, w której będą chcieli ci zapłacić, no to będziesz musiał pracować chyba za jedenaście funtów albo za jedenaście pięćdziesiąt. Ale niestety ja nie jestem w stanie się utrzymać za te pieniądze w Londynie, więc nie będę szedł do takiej pracy. Moi drodzy, zdrowia wam życzę. Moje plecy. Bolą mnie plecy, trzeba, nie wiem, będzie do lekarza trzeba iść. Coś mi pstrykło. Na live ostatnio, wczoraj chciałem robić, robić live, ale nie mogłem usiedzieć na krześle, więc nie zrobiłem. Dzisiaj może zrobię. Zobaczę. Moi drodzy, subskrybuj, zostaw ślad po sobie w postaci komentarza, zostaw łapkę w górę, trzymaj się i czekaj na kolejne odcinki. I ponowię pytanie, czy chcecie, żebym, żebym yy, odpiekał coś w domu i wam pokazał, jak to się robi. Moi drodzy, trzymajcie się i czekajcie na kolejne odcinki. Na razie, cześć.